Cykl rozmowy, bohaterowie Tour de Pologne. Cezary Zamana, witam Cię serdecznie.
Witaj, Adamie.
Cezary, musimy wrócić do przełomu wieków. To takie czasy. Kiedy pierwszy raz wystartowałeś w Tour de Pologne?
80. wyścig dookoła Polski, bo w czasach komunistycznych to był wyścig dookoła Polski.
Tak.
Myślę, że to był 87 rok. To był rok przed Olimpiadą w Seulu. To chyba byłem wtedy z Achimem, Chalupczakiem, tymi pierwszymi rocznikami, którzy weszli do seniorów, bo nie było orlików. Czyli tacy młodzi orlicy i wtedy żeśmy startowali pierwszy raz na wyścigu dookoła Polski.
Jaki to był start? Pamiętasz? Pamiętasz ten wyścig?
Pamiętam ten wyścig. Wtedy wyścig, przede wszystkim charakterystyką wtedy wyścigów w Polsce to były wyścigi w większości rozgrywanych po płaskich. One nie wchodziły tak mocno w te górskie części Polski, pogórkowate, bo można tak porównać do tych gór prawdziwych w Alpach. One się przede wszystkim rozgrywały na rantach. Także trzeba było być specjalistą na rantach i w zasadzie górale nie bardzo mieli wiele do powiedzenia.
Byłeś dobry na rantach?
Tak, pierwszy wyścig dookoła Polski wygrałem klasyfikację aktywnego, czyli lubiłem się pchać, a w juniorach wręcz się specjalizowałem w kryteriach, a wcześniej to w przełajach, także gdzieś tam taka szkolenia przepychania się w peletonie, wchodzenia w zakręt miałem ćwiczone od młodego i w tamtym dookoła Polski, gdzie rzeczywiście te wiatry, ranty, mi się zawsze wydawało, że na tym dookoła Polski co drugi etap to padało i wiało. Co zresztą mi sprzyjało, bo wiedziałem, że połowę już ma, jak to się mówi, pełno w gaciach i połowy rywali nie ma i tak, dawałem sobie radę.
Ty lubiłeś jeździć w trudnych warunkach. Do dzisiaj organizujesz zimowe imprezy. Lubisz zimą też jeździć.
Wiesz co, no bo się dzieje, wiesz, jednak kolarstwo czasami jest nudne, wiesz, bo teraz może nie do końca, ono się dosyć ciekawe zrobiło, ale w tamtych czasach, jak były etapy ponad 200 km, no to często jednak pewien układ był na wyścigu, pewna ucieczka, trzymało się to na dystans i się po prostu nic nie działo. A jak były wiatry, były deszcze, trudniej było wyścigi kontrolować i ja zawsze lubiłem, żeby coś się na wyścigu działo. Może to było moją taką udręką, bo ja nie umiem się skupić na czasówce. Dla mnie się wydawało, że na czasówce się nic nie dzieje, bo trzeba cały czas iść w trupa i tego nie umiałem robić. A jak był etap wspólny, jakiś rancik, jakiś zakręcik, jakaś dziura po drodze, to tam rzeczywiście umiałem się szybko odnaleźć i to mnie kręciło chyba.
Później były kolejne starty i przyszedł rok 2002, czyli już przechodzimy do XXI wieku. Jedziesz w barwach pomarańczowych, w barwach CCC, pamiętasz z kim?
Tak, tak. Jedziemy pod wodzą Andrzeja Sypkowskiego, mojego kolegi z kadry, z klubu, razem żeśmy startowali, a wówczas dyrektora, który fajną drużynę zbudował. No i jedziemy. Wówczas Andrzej Sosenka był liderem na tym wyścigu. No i wszystko było skupione w naszej drużynie CCC w kierunku Andrzeja Sosenki, który miał wygrać ten wyścig.
No ale przychodzi etap do Karpacza, ten słynny Orlinek, rundy. Peleton zaczyna się wykruszać po kolei, wygrywasz ten etap, zostajesz liderem wyścigu i co się dzieje?
No jeszcze nawet przed tym etapem, bo to, że wygrałem ten etap i ten królewski dzień wcześniej do Szklarskiej Poręby, też był górzysty etap. Wygrałem prawie wszystkie premie górskie, połowę premii lotnych i wtedy gdzieś uwierzyłem, że cholera, to jest chyba mój wyścig i nie myśląc o tym, że Andrzej nie jest liderem, natomiast on wtedy przyjechał za mną i ja poczułem, że to chyba jest jakaś szansa dla mnie. A przyszedł etap królewski, go po prostu wygrałem.
No i co? Bo ja myślę, ja tak dopytuję, dlatego że to jest dobry wykład na temat tego, że kolarstwo jest sportem drużynowym. Co się wtedy wydarzyło? Drużyna jest cały czas ustawiona pod Andrzeja Sosenkę, nie pod ciebie, chociaż jesteś liderem.
Jestem liderem, ostatni dzień wyścigu rano, krótki etap, znowu przez Orlinek, tylko dwie rundy, krótki etap bardzo i po południu czasówka. Wydaje się, że karty zostały rozdane. Ja jestem liderem, jest krótki etap, potem jest czasówka. Ja w normalnym scenariuszu, gdzie się jest liderem, ma się jakąś tam przewagę, no teoretycznie powinienem to dowieść z drużyną i czasówka powinna zadecydować o tym, kto wygra wyścig. Natomiast no wówczas był tym wielkim liderem był Andrzej Sosenka, który do mnie tracił ponad minutę. No i drużyna nie wierzyła, no to była decyzja Andrzeja Sypytkowskiego, nie wierzyła w to, że ja jestem w stanie obronić przewagę nad Tomkiem Brożyną. Ona była nieduża, Tomek był bardzo dobrym czasowcem i stwierdziła, że ich nie satysfakcjonuje drugie miejsce, bo to drugie miejsce miałem w kieszeni, bo z Tomkiem Brożyną przyjechaliśmy na tyle z dużą przewagę, że w zasadzie to już byłaby tylko walka, czy utrzymam przewagę, czy nie utrzymam, gdzie z góry nie wierzono we mnie, że tam niedużą przewagę kilkunastu sekund jestem w stanie utrzymać nad Tomkiem Brożyną na czasówce, co spowodowało, że moja drużyna od startu zaczęła atakować, by totalnie rozbić cały peleton, by Andrzej Sosenka wówczas Nie wiem, trudno mi na sobie przypomnieć, <laughs> czy miał wtedy na solo dojechać do mety, odrobić czasy.
No chyba tak, skoro tracił ponad minutę, no to musiałby tak zrobić.
No efekt jest taki, że nic nie odrobił, wręcz spowodowało to, że w pewnym momencie była walka między moją drużyną a Tomkiem Brożyną na tyle zaciekła, że Laurent Brochard wtedy późniejszy mistrz świata zaatakował, Francuzi odjeżdżali, Włosi odjeżdżali, a my Polacy biliśmy się między sobą, kto tu kogo zgubi i efekt jest taki, że Francuz wygrał, a my pospadaliśmy daleka razem z Tomkiem Brożyną, razem ze mną, razem z Andrzejem Sosenką potraciliśmy do Włochów i do Francuzów.
Czyli ta czasówka już nie miała znaczenia w tej sytuacji. Mówiłeś mi, że przeliczałeś to sobie później, że no straciłbyś do Tomka Brożyny 3 sekundy z tej swojej, znaczy, że on wygrałby o 3 sekundy ten wyścig.
Tak, znaczy nie, była czasówka i to było takie honorowe, tak, to powiedzieć jak na czas. I Tomek chyba odrobił wtedy nade mną około 20 sekund, co jakby de facto było, żebyśmy przystąpili do te, jako ja lider, on wicelider, to przegrałbym z nimi 3 sekundy. Natomiast no, jakbym był liderem, myślę, że to, co rok później się wydarzyło, to się zupełnie inaczej jedzie, jak się ma koszulkę lidera. Niemniej rzeczywiście, powiedzmy, założenia były takie, Cezary by nie dał rady z Tomkiem, to albo wygramy wszystko, albo wszystko przegrywamy.
Przegrywasz ten wyścig, wygrywasz Górala, wygrywasz trudny etap królewski, wygrywasz koszulkę Górala. Przychodzi rok 2003, jesteś w innej ekipie, Action Nvidia Mróz to się wtedy nazywało, u Piotrka Kosmali i tym razem jedziesz jako lider.
Tak. Tak, tu o tyle było to dosyć proste, bo to była drużyna, w której jeździłem, która miała najmniejszy budżet w historii moich startów Tour de Pologne wyścigu dookoła Polski. Piotrkowi Kosmali udało się skrzyknąć małą grupę chłopaków, bardzo dobrych, Zbyszek Piątek, Bartek Huzarski, było w zasadzie nas tylko kilku. I natomiast od samego momentu, kiedy żeśmy się zebrali, to nie była jazda dla honorarium, to była jazda dla nas samych. To była nieprawdopodobna siła tej drużyny, że w tak małym składzie, bardzo okrojonym, w zasadzie nie mieliśmy zawodników rezerwowych. My często startowaliśmy na wyścigach, gdzie było 8 zawodników, a nas było tak naprawdę 8 było, jeżeli chodzi o skład, ale naprawdę jechało 3-4 nas, nie? Natomiast to było niesamowite rzeczywiście od samego początku, od zgrupowania, do których się przygotowaliśmy, że byliśmy strasznie zgraną i złożoną drużyną. Czyli nie było takiej sytuacji, kto jest na dany moment liderem, bo nas było za mało i było komu do pomocy. Co powodowało, że rzeczywiście zgranie było u nas nieprawdopodobne i każdy wiedział, co ma robić, każdy wiedział dokładnie, po co przyjechał na wyścig. Zresztą Nawet między nami się dosyć łatwo rozmawiało jako kolarzami, to jest w zasadzie dyrektor specjalnie nie musiał dyrygować. My widzieliśmy, po co jesteśmy i tutaj nie było żadnych układów, gdzie często właśnie w tych większych drużynach te układy są, bo są czasami nie wiadomo, jak te karty rozdawać. A tu było bardzo czysta sprawa.
No i od początku sezonu chyba cel był jeden, czyli jeden wyścig, na który się przygotowywaliście specjalnie.
Tak, specjalnie się przygotowaliśmy. Ja w tym sezonie, ja nie wiem, czy nawet nie miałem jeszcze większej formy na wyścig pokoju, do którego się przygotowaliśmy i złamałem rękę. Natomiast no, tuż przed samym wyścigu Tour de Pologne wygrałem kilka wyścigów, między innymi Memoriał, też rok po roku Łasaka, na Słowacji wygrywałem etapy, trzeci ogólnie przejechałem, czyli już przed samym DK Polski, Tour de Pologne, no, moja forma rzeczywiście była na najwyższym poziomie i przed samymi wyścigami no, dokładaliśmy zawodnikom z CCC, tak więc to nie było tylko, że nagle jest forma na Tour de Pologne. Ja już dosyć mocno sygnalizowałem, wszyscy wiedzieli, w jakiej dyspozycji jestem.
Jak potoczył się ten wyścig przed tym królewskim etapem? No bo królewski etap w Karpaczu, Orlinek, znowu dla Ciebie, ale jak to było przedtem? Te poprzednie etapy jak wyglądały?
One były dosyć proste. Wszystko chłopacy robili, żebym przypadkiem nie stracił. Na tyle zawsze miałem te umiejętności, że starałem się jechać może nie w pierwszym rzędzie, ale żeby rzeczywiście chociażby wiatry albo etap do Bydgoszczy, gdzie chłopacy się przewracali, było bardzo ślisko i tam rzeczywiście trochę tej porażki poniosłem, żeby przede wszystkim dojechać do góry i żebym nic nie stracił na etapach płaskich. No i w zasadzie pierwszy etap, który przyszedł w Szklarskiej Porębie, mimo złapanej gumy, szybko doleciałem, byłem trzeci na etapie i bez problemu od razu było widać, w jakiej jestem dyspozycji, czyli w zasadzie przed samym wyścigiem do Tour de Pologne było wiadomo, kto jest liderem, ale już też na tych wszystkich etapach było wskazanie na to, że rzeczywiście jestem w tej absolutnie optymalnej życiowej formie.
Wspominałeś, że byliście świetnie przygotowani do tego wyścigu, że pomimo tego nie największego budżetu, czy małego budżetu, byliście świetnie przygotowani logistycznie, że to był zimny znowu wyścig, bo to ten termin rozgrywania w Tour de Pologne powodował, że wtedy rzeczywiście on często był w trudnych warunkach rozgrywany, ale byliście przygotowani. Tam, gdzie inni mieli jeden punkt podawania napojów, wy mieliście ustawione dwa, że jakby to wszystko było świetnie zorganizowane.
Tak, etap chociażby ten królewski na Orlinku, gdzie się jeździ, wtedy jechaliśmy 6 rund, bo było dwie skrócone, bo było strasznie zimno. Na dole 6 stopni deszcz padał, na górze było około 2 stopni. Zjazd w takich warunkach no, był strasznie trudny. No i naturalnie, że przy takim etapie no to jest jedno miejsce do podawania bidonów, natomiast my mieliśmy rzeczywiście dwa zorganizowane, bo to, że wkładaliśmy ciepłe bidony do koszyka, one za 10 minut były zimne. Czyli była decyzja, że musimy mieć w dwóch miejscach ten serwis i myślę, że byliśmy jedyną drużyną, która mieliśmy to tak zorganizowane i bez względu Mimo że mieliśmy najniższy budżet, to była kwestia pomyślenia, tak?
Mhm.
Cytrynki, skórki od cytrynek, żeby opony trzeba było czyścić. Ja bardzo mocno dbałem o utrzymanie w jak najwyższym, na najwyższym poziomie ciepła. Gdzie inni zawodnicy, wiadomo, pod górę się jechało, zdejmowali ortaliony, rozbierali się, bo było im ciężko. Mi, mimo że było ciężko, ja to ciepło jak najdłużej się starałem trzymać i ja zdjąłem ortalion w momencie, kiedy atakowałem. Czyli wszystkie elementy, które techniczne, takie te, nawet nie taktyczne, techniczne, no wydaje mi się, że zrobiłem to optymalnie, chyba najlepiej ze wszystkich zawodników, którzy wtedy startowali w peletonie, okrojonym mocnym peletonie, bo po prostu kolarze z rundy na rundę się wycofali, bo warunki były bardzo, bardzo, bardzo trudne, ale między innymi dlatego, bo byli zamarznięci, bo źle mieli napompowane opony, bo niektórzy zawodnicy nie, mechanicy nie, czy zawodnicy nie dopilnowali, że była odpowiednia ilość ciśnienia w oponach. To były takie małe składowe, które ja bardzo do tego przykładałem wagę, o to dbałem, my żeśmy dbali, a często w drużynach zawodowych zawodnicy przychodzili, po prostu korzystali z tego, co jest tradycyjnie korzystane, co jest zaplanowane. Jeden bufet, dostaje zawodnik swój rower i startuje w ekstremalnych warunkach, gdzie często się kończyło to, że często ci zawodnicy schodzili, bo no nie walczyli z tymi ekstremalnymi warunkami. Ja wiedziałem o tym, że muszę ze wszystkim, nawet z tymi warunkami, stawić sobie czoło i jak najmniej stracić, by po prostu tą moją dyspozycję po prostu wykorzystać na samej końcówce.
Opowiedz o ataku. W którym momencie zdecydowałeś się na atak?
Była ucieczka najpierw, było tam chyba około 6-7 zawodników, był Piotrek Przydział, bardzo mocno wtedy świetnie dysponowany, jeszcze jeden zawodnik z CC i był od nas to Zbyszek Piątek, który był tam w przodzie. Ja byłem z tyłu z tymi zawodnikami zagranicznymi, to było półtorej rundy do mety. No i chyba tutaj właśnie ten mój nos zadziałał, że na półtorej rundy do mety, gdzie mieliśmy stratę około minuty do ucieczki, Zbyszka Piątka miałem z przodu, Zbyszek Piątek nie dawał zmiany, cały czas była dyspozycja od Piotrka Kosmali, żeby nie dawał zmiany, żeby czekać, gdzie zawodnicy CC byli między innymi bardzo <laughs> niezadowoleni z tego. Natomiast to, co właśnie wykorzystałem, to był taki moment, że zjechaliśmy z Sosnówki i był moment płaskiego ja się bardzo szybko rozebrałem i w tym momencie zawsze jest taki zjazd, że zjazd, za chwilę zawodnicy się rozjeżdżają, wszystko się schodzi, zjeżdżają do z tyłu po bidony, rozbierają się na nowo. Ja już byłem przygotowany, ja na górze miałem bidon. I w momencie, kiedy było takie rozluźnienie, tak jakby przygotowanie się do wjazdu na przedostatni orlinek, to ja wtedy zaatakowałem na płaskim etapie. Czyli typowo górski etap. Ja zaatakowałem właśnie w tym momencie, kiedy było rozluźnienie na płaskim. No i dosyć szybko przeskoczyłem w ciągu tam 10 minut. W zasadzie Orlinek się nie zaczął, już byłem w ucieczce. Póki się inni rywale zorientowali, którzy wiedzieli, w jakiej jestem dyspozycji, no to już ja miałem prawie minutę nad nimi przewagi.
I później co? Współpraca ze Zbyszkiem?
No to jednak ta dyspozycja moja była na tyle mocna, Zbyszek oczywiście na mnie czekał, natomiast w momencie, kiedy dojechałem do ucieczki, chyba wszyscy zauważyli, że jakbym spadł z nie wiadomo skąd, ja dosyć długo nie czekałem i od razu zaatakowałem. Jedyny, który tak naprawdę ucieczka już była wymęczona. Tu już tak naprawdę w takich warunkach zimnych, gdzie jest bardzo, bardzo zimno, trudno mówić o jakiejś taktyce. Tak naprawdę każdy jedzie swoje, każdy jedzie, ciężko nawet mówić o oszczędzaniu energii, bo to jest trochę walka to jest z tym. Ja jak dojechałem do tej ucieczki, ja nie straciłem chyba tyle ciepła co inni, bo o to dbałem. I w momencie, ja bardzo szybko podjąłem decyzję, że ja w zasadzie w tej ucieczce, gdzie jeszcze było ponad 20 km do mety, czyli wjechanie Orlinka raz, Górnego Karpacza, zjazd jeszcze raz, ja postanowiłem od razu zaatakować. No jedyny, który za mną się wyrwał, ale to też człowiek chyba rzeczywiście jakiś deszczowy, no to był Voigt, Jens Voigt. On jedyny chyba, zresztą pokazywał też na Tour de Pologne, nie tylko na Tour de Pologne, on też był odporny na zimno. Ale on chyba bardziej był odporny na zimno, bo był chyba bardziej gruboskórny. <laughs> On na zasadzie, że no miał taką, no, był cięższy ode mnie. Jemu jedynemu udało się troszeczkę chwilę przytrzymać mi koło. I postanowiłem zaatakować, także wjeżdżając na ostatnią rundę na Orlinek, ja już miałem wtedy przewagę około 25 sekund nad tą grupą i chyba to było 15 czy 10 sekund przewagi nad Voigtem, gdzie na samej górze, ja nad Voigtem już miałem 40 sekund, na górnym Karpaczu miałem 40 sekund nad Voigtem.
No i wygrałeś. Wygrałeś królewski etap ostatniego dnia, tradycyjnie.
Nie.
2.
Wjechałem górę, zjechałem na dole i Voigt mnie doszedł. Ale to było też takie ciekawe, że bo wjechałem na górny Karpacz, ja czułem na tyle się mocny, ja bardzo ostrożnie zjeżdżałem ten zjazd. Wiedziałem, że nie może mi się stać, bo wiedziałem, że dojdzie. Natomiast Voigt wówczas zaryzykował. On mi jeszcze na dole doszedł. To nieprawdopodobny jego zjazd. To tylko, ale potem już się potoczyło.
No właśnie, byłeś na tyle mocny, że poradziłeś sobie z nim.
Tak.
Wygrałeś ten etap, zostałeś liderem, teraz już nie ma żadnych wątpliwości, jesteś liderem ekipy, czyli ten kolejny etap, to znowu dwa etapy mamy ostatniego dnia.
Tak.
I ten pierwszy już twoja ekipa zajmuje się kontrolowaniem, tym, żebyś nie stracił.
Tak, i to dla mnie było przedziwne. To był piękny dzień, słońce świeciło. Ja z tą moją małą ekipą, Zbyszek Piątek, Kazik Stafiej, Bartek Huzarski, nieprawdopodobne wtedy tę robotę robił. Cała ekipa wyszła naprzód i od razu od startu zaczęła nadawać tempo. To było coś nieprawdopodobnego. Ja byłem przekonany, że wszyscy się rzucą do ataku. Cisza, spokój. Ja nie wiem, jakoś od razu to, że chłopacy wyszli, to, że ciągnęli, mocno ciągnęli, w zasadzie do pierwszego podjazdu pod Orlinek, to było na tyle porządne tempo, że nikt nawet nie był w stanie zaatakować. To było coś w rodzaju, że ja nie sądziłem, że chłopacy tak podejdą, że staniemy do momentu obrony tej koszulki, tylko najlepszą obroną było pokazanie, kim my jesteśmy. I to rzeczywiście w jakiś sposób spowodowało, że ten peleton został taki sparaliżowany.
Fakt jest, że po takich zimnych etapach, po bardzo zimnych etapach, następny dzień, jak jest słońce, dalej organizmy nie dochodzą do siebie. To jest naprawdę ten etap na Orlinek był wyczerpujący. Natomiast tam się kompletnie nic nie działo. Wszyscy byli jacyś sparaliżowani. No i gdzieś tam, już nie pamiętam, który z tych Francuzów z Cofidisu potem po zjeździe z Orlinka odskoczył, skoczył. To był chyba tylko jeden atak i on sobie pojechał. On pojechał na jedną minutę, dwie, trzy, co spowodowało, że dowiózł tą przewagę na metę, a ja na tym porannym etapie byłem drugi. Czyli w zasadzie chłopacy zrobili taką robotę i mi się wydaje, że po tym ten królewski etap na tyle był ciężki, ale chyba na tyle taka przewaga fizyczna, mentalna spowodowała, że po prostu wszyscy zostali rozbici na tym królewskim etapie, że w zasadzie ten poranny etap to była tylko kropka nad i, gdzie Francuz udało się jemu dojechać, nie pamiętam jak on się nazywał, dojechać i wygrać ten etap, a ja wtedy znowu byłem najlepszy z tej grupy, no 20-osobowy, ale to było pozamiatane dzień wcześniej.
Ostatni etap, jazda indywidualna na czas, pamiętana z dwóch powodów. No ty pieczętujesz zwycięstwo wyścigu, ale jesteś drugi w tej czasówce, bo pierwszy jest.
Tak, taki młody Hiszpan, co mnie bardzo zdziwiło, jak jest to możliwe, że w ogóle jakiś Hiszpan, już nie mówię o Włochach, ale Hiszpanie to absolutnie po takich ciężkich etapach zimnych są w stanie w ogóle przejechać, ukończyć etap na Orlinek i nagle wygrywa jakiś Hiszpan czasówkę. Mówię, to jest niemożliwe. No jak można wygrać po tak ciężkiej morderczym niż jakiś młody Hiszpan, przecież on w ogóle nie powinien ukończyć tego etapu, nie? Ktoś powiedział Alberto Contadora, mówię, ale nie znam takiego gościa, nie?
Kto to jest?
No ale potem się okazuje, że to jest całkiem niezły czasowiec, czyli nagle nie człowiek znikąd. Natomiast no nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak wielki potem się okazało, to kolarz jest, ale z tego punktu widzenia ja go nie uszanowałem tylko dlatego, że ze mną wygrał na czas, ja go przede wszystkim uszanowałem, że jakiś młody Hiszpan przetrwał Orlinek, ten ciężki etap. On wtedy już pokazał, oczywiście wygraną, nie ze mną, bo ja nie byłem dobrym czasowcem, ja byłem po prostu w doskonałej formie wówczas życiowej. Natomiast skoro on przyjeżdża tak ciężkie etapy, to, że kończy Tour de Pologne wygrywając etap, tak, to mi dało dużo do myślenia, to jest, co to musi być za kolarz. To ja sobie zdawałem sprawę, że to naprawdę rośnie kawał kolarza. Nie zdawałem sobie sprawy, że aż takiego kolarza.
Wygrywasz Tour de Pologne i co się dzieje dalej?
Drużyna jest z małym budżetem, nie stać ją na utrzymanie tego, co zrobiłem nie tylko na Tour de Pologne, bo wygrałem 7 wyścigów wówczas, miałem dużo punktów UCI, mimo mało startów. I razem ze Zbyszkiem jesteśmy zatrudnieni w Jacques Chocolat, nowej belgijskiej drużynie z aspiracjami startu na największych turach, a więc te nasze punkty wartość, którą wnosiliśmy do tej drużyny, była na tyle atrakcyjna dla tej drużyny, że dostajemy dobre kontrakty. Notabene dla mnie to było odbicie oczywiście budżetowe w domu, bo jednak mimo, że wygrywaliśmy wyścigów, no to jednak finansowo za bardzo nam się nie wiodło. Natomiast to dało nam tę chwilę jednego roku zarobić pieniądze za to, co żeśmy zrobili, czyli ta premia, która przyszła z następnym rokiem finansowa.
No i świetne ciuchy. Do dzisiaj często Cię widzę w koszulce Chocolate Jack.
A jakie czekolady. <laughs> Tak, biorę, jest świetne ciuchy, świetne jedzenie, świetna atmosfera. Tak więc była taka emigracja na jeden rok, bo z Piotrem Kosmalą, no i z Bielińskim, właścicielem Action, sobie powiedzieliśmy, że to będzie taka chwila, jak jeżeli drużyna Action zdobędzie większy budżet, no to po tych zarobionych dobry kontrakt na następny rok wierzyliśmy w to, że wrócimy z powrotem do Polski, bo jednak się okazało, że to jest taki moment, że w Polsce był ten moment, że CCC dominowało, my pokazaliśmy, że jesteśmy z nimi walczyć, ale już emerytura już tuż, tuż przychodziła i ten klimat, który był w grupie, mimo że wjechaliśmy do Belgii, cały czas tęskniliśmy za Polską, by wrócić z powrotem do drużyny, która się stała naprawdę, znowu stała się bardzo mocną kontrofensywą dla CCC. Drużyna naprawdę z zamiarami, ambicjami później, która chciała startować na Tour de France.
Powiedz mi jeszcze, Cezary, jak był zorganizowany wtedy Tour de Pologne, jak ten wyścig wyglądał? No bo jak on wygląda dziś, to wiemy. Wiemy, jak wyglądał w dawnych czasach, kiedy tam nic nie było. A to był ten taki czas przełomu.
No ja myślę, że początki były najtrudniejsze w wyścigu Tour de Pologne, który na początku wchodzi, to były w ogóle lata 90., tak, 92, 93, wtedy startowała w drużynie Subaru na tym wyścigu. I wtedy chyba on od samego początku było widać, że jest dobrze zorganizowany. Wiadomo, że z roku na rok tam cegiełka była dokładana. Problemy stanowiły nie kwestia umiejętności organizacji przez Czesława Langa i jego teamu, tylko problemy możliwości, jakie Polska miała, czyli nie było dróg. Największym problemem kiedyś były drogi, dziury na drogach, no co nie było zależne od organizatora. Nie było hoteli dobrych, nie było bazy. Także w zasadzie moim zdaniem ten wyścig był cały czas dobrze organizowany od samego początku, jak na tamte czasy. W pewnym momencie on dosyć szybko dostał tak, chociażby od strony oprawy, taką oprawę, że chociażby Tirreno Adriatico, to mi się wydawało, że Tour de Pologne ma lepszą oprawę niż Tirreno Adriatico, bardzo znaczący wyścig. Tak więc sama organizacja w porównaniu do innych wyścigów na zachodzie, od samego początku ona się za dużo nie różniła, poza fatalnymi drogami w latach 90., gdzie już w latach gdzie już na tym wyścigu, co ja wygrywałem, już w zasadzie zawodnicy nie musieli z zagranicy narzekać, że mają powykrzywiane <laughs> opony, czy musieli się żalić, że jest jakaś słaba baza hotelowa. Także ja uważam, że od tej strony, no to tutaj moim zdaniem naprawdę jest to wyścig, który od samego początku był wzorcowo organizowany. Poza tym, że były same drogi i mało tego, były dobre nagrody. Moim zdaniem na polskich wyścigach, na wyścigu Tour de Pologne zawsze można było zarobić. W końcu wygrałem Fiata Punto, bo Punto, gdzie na wyścigach zagranicznych takich nagród nie ma.
Powiedz mi jeszcze, to był jeden z największych sukcesów w Twojej karierze z pewnością. Marzyłeś o tym, żeby to powtórzyć, czy skupiłeś się na innych celach?
No na pewno zawsze po głowie chodziło, żeby wygrać, tak jak wygrywałem wyścig w Niemczech już w drużynie Intel, w Niemczech, gdzie byliśmy bardzo mocną drużyną. Gdzieś tam chodziło to po głowie, aczkolwiek no, zdawałem sobie sprawę, że zawsze jak mieliśmy, w jakiej drużynie jeździliśmy Polski, zawsze te drużyny były mocne. To nie było tak, że ja byłem poza tym jednym wyścigiem, gdzie na 2003 roku ja byłem tym liderem i faktycznie może, żebym był liderem w drużynach, które reprezentowałem, w drużynie Mrozów, w drużynie CCC czy w Intelu, może faktycznie bym inaczej się do tego nastawiał, chyba że może brakowało mi takiej pozycji lidera, żeby wygrać wyścig, bo tak naprawdę tylko raz byłem liderem i raz to wygrywałem. Innymi razami nie byłem liderem, ale no, gdzieś było widać, że stać mi było na zdecydowanie lepsze wyniki niż chociażby zawodnicy, którzy byli liderami.
Czyli kolarstwo to jest sport drużynowy.
Jest to sport przede wszystkim jednak drużynowy, który stawia na liderów, ale i bardzo taki trudny mentalnie, żeby się w tym wszystkim po prostu odnaleźć i poukładać dobrze.
Taka to opowieść o tym przełomie wieków na Tour de Pologne, o zwycięstwie w 2003 roku Cezarego Zamany. Jeszcze raz Ci gratuluję tego sukcesu, bo to brzmi. Zwycięstwo w Tour de Pologne do dzisiaj widać, jaką ono ma wagę dla każdego.
Ja Ci dziękuję za zaproszenie, że mogliśmy porozmawiać, bo 20 prawie lat temu, a mi się wydaje, że to tak niedawno, tak więc chyba ten czas tak szybko nie leci.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo, Cezary.
Ja Ci dziękuję, Daniel.